Czy ja posiadam blachę na rąbek? No jasne, że tak. Zobacz. To jest taki rąbek. To jest rąbek panelowy. Taka najnowsza w ogóle y, produkcja, najnowszy wynalazek, jeżeli chodzi o blachy na rąbek. Występuje to w panelach jeden z kawałkiem, dwa z kawałkiem. Może być w opcji takiej gładkiej, jak widzisz tutaj, albo opcji tak zwanej moletowanej, czyli nie wiem, czy to... O, teraz bardzo fajnie widać, jak się światło odbija, że tutaj jest taka falka. I tutaj zobacz, tu widać fajnie połączenie przy tym rąbku. Masz dwumetrowe i metrowe, tak jak mówiłem, z małym okładem panele. Ponadto oczywiście panel na rąbek pod wymiar w różnych opcjach. Tu jest akurat rowek. Tutaj masz też z tym moletem, może być gładki. I najtańsza, najtańsza taka blacha to jest blacha, która wygląda jak rąbek, ale jest robiona w arkuszach takich szerokich i tutaj zobacz, tutaj będą widoczne wkręty. Z daleka jak spojrzysz, to, to oczywiście znika, ale bym się wywalił. Eee, ale z bliska te wkręty są widoczne, no ale to blaszysko to już będzie poniżej trzydziestu złotych za metr kwadratowy i też będzie wyglądać jak rąbek. Także napisz na biuro małpka T K M E U, tu gdzieś będzie się to pokazywać, w w w kropka T K M E U, e, co potrzebujesz, jaką ilość, ja Ci to z przyjemnością wycenię. Pozdrawiam Cię serdecznie, Grzesiek Engelbrecht.